Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby. Klara, Kuba, mama Patrycja, tata Piotr. Wizyta na wsi.
Co powiecie na to, żebyśmy pojechali na weekend do cioci Marty i wujka Pawła na ich gospodarstwo?
Super, stęskniłam się za ich małym źrebaczkiem.
Och, myślę, że ten mały źrebaczek wcale już nie jest takim małym konikiem. Sporo czasu minęło, kiedy tam ostatnio byliśmy.
A ja nie mogę doczekać się spotkania z moim kotkiem Rudkiem. On jest taki słodki i milusi.
Świetnie, wszyscy zadowoleni. Malutka chyba też, więc weekend zapowiada się ciekawie.
Witajcie! Dojechaliście bez problemów?
Nawigacja pomogła, więc odbyło się bez niespodzianek. Super, dajcie bagaże, pomogę wam. Wasz pies chyba mnie nie poznał, ale to znak, że dobrze pilnuje gospodarstwa. Kanto, daj już spokój.
Kanto, cisza, bo przestraszysz małą Laurę. O, wasz dzidziuś jest taki słodki, naprawdę, aż nie mogę się na nią napatrzeć. Dziękujemy, to prawda, jest bardzo kochana. Macie ochotę na ciasto malinowe? Zrobiłam specjalnie dla was.
Brzmi kusząco. Dzieciaki też je uwielbiają, prawda?
Ale my chcieliśmy najpierw przywitać się ze wszystkimi zwierzakami.
Tak, możemy?
No jasne, właściwie zbliża się pora ich karmienia, więc może pomożecie nam?
Tak!
Tak.
Chodźcie ze mną, dziewczyny, bardzo dużo zwierząt czeka na jedzenie. Najpierw damy krówkom wody do picia.
Wszystko wypiły, musiało im się bardzo chcieć pić.
Wujku, a gdzie małe źrebiątko?
Oj, z tego źrebiątka wyrósł ten oto piękny i duży koń.
Naprawdę nie mogę w to uwierzyć.
Jak zje owies, to jeśli twój tata się zgodzi, możesz usiąść na nim. Zobaczysz wtedy, jakim jest silnym i mocnym koniem.
Mogę, tatusiu?
No dobrze, chociaż mama nie byłaby z tego zadowolona.
To teraz kolej nakarmić kózki.
Ciociu, ciociu, a gdzie Rudek? Nigdzie go nie widzę.
Zaraz, zaraz.
O, tak jak myślałam. Na takim upale najczęściej wygrzewa się do słońca na płocie.
Jest! Kici, kici, chodź do mnie. Mam dla ciebie mleczko. Laura pierwszy raz widzi tyle zwierzątek naraz.
O tak, jest nimi bardzo zaciekawiona. Chyba musimy częściej tutaj przyjeżdżać.
Siedzisz wygodnie?
Tak, wujku, jest super.
Tylko trzymaj się mocno.
Dobrze, a czy mogę się nim przejechać? Proszę.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Proszę, proszę, tatusiu.
Nie martw się, będę go trzymał cały czas. Zresztą Luna jest spokojnym koniem. Okej.
Ale super, będę miał co opowiadać kolegom w szkole.
No to my wszystko ogarnęłyśmy. Czas na odpoczynek. Ciekawe, gdzie chłopaki. Pewnie zaraz przyjdą. My w tym czasie nakryjemy do stołu.
Ojejku, Kubuś, nic ci się nie stało?
Nic mi nie jest, tylko bardzo się przestraszyłem.
Całe szczęście spadłeś na balę słomy, a nie na ziemię, bo mogłoby to się bardzo źle skończyć. Dlaczego koń się tak spłoszył? Mówiłeś, że jest spokojny. To wąż go tak wystraszył. Przepraszam was, nigdy wcześniej to się nie zdarzyło. Kubuś, na pewno nic ci nie jest?
Na pewno, wujku. Szkoda tylko, że moja przejażdżka tak szybko się skończyła.
Dzisiaj już lepiej nie kuśmy losu. Dokładnie. Zaprowadzę Lunę do zagrody i chodźmy coś zjeść, bo z tego stresu zrobiłem się głodny.
Ja też.
Drogie dzieciaczki, jeśli podobało Wam się, zostawcie dla nas łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału CiekaweZabawki.
Piszcie komentarze, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!